Tata słyszy modlitwę syna. Boże, pobłogosław mamę, tatę, babcię, dziadku, papa. Synu, czemu powiedziałeś dziadku, papa? Nie wiem, tatusiu, tak po prostu powinno być. Następnego dnia dziadek umiera i ojciec pomyślał, że to straszny zbieg okoliczności. Za kilka tygodni tata znów słyszy modlitwę syna. Boże, pobłogosław mamę, tatę, babciu, papa. Następnego dnia babcia umiera. Ojciec zaczął myśleć, że jego syn musi mieć jakieś moce. Tydzień później ojciec znowu słuchał swojego syna. Boże, pobłogosław mamę, tato, papa. Ojciec zaczął wariować. Nie mógł spać całą noc. Wyszedł wcześniej do pracy, a panikował tam cały dzień, patrząc się na zegarek. Czuł się bezpiecznie w swoim biurze i stwierdził, że jak przetrwa do nocy, to wszystko będzie ok. Późno wrócił do domu, gdzie czekała na niego żona. Nigdy tak do późna nie pracowałeś. Co się stało? Miałem najgorszy dzień w swoim życiu. Ach tak? Mój dzień był gorszy. Listonosz padł nieżywy pod naszymi drzwiami.